Dzień dobry, Jagodowicze. No, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym, jak miałem okazję Was spotkać tego weekendu minionego w Krakowie i kilkukrotnie od niezależnych od siebie osób usłyszałem, że czy będą kolejne odcinki z serii Berry Dyno oraz to, co się dzieje na Bykowie. Zatem spieszę z ciekawym tematem. Temat, który niezależnie od tego, czy byście zapytali o to, czy będą kolejne odcinki, czy nie, miał się pojawić na Jagodowym TV. Czaiłem się na niego z różnymi warsztatami, no ale w pozostałych miejscach na razie nie doszło to do skutku, bo jest potrzebny specyficzny pacjent. Pacjent, przy którym ten zabieg jest najbardziej spektakularny. Będzie mowa o orzeszkowaniu. I tak, dobrze się to kojarzy. Siła natury przychodzi z pomocą w motoryzacji. No pewnie większość z Was wie, na czym to polega, ale dla porządku dziennego powiem, o co chodzi. Granulat stworzony z łupin orzecha włoskiego pomaga doprowadzić dolot, zresztą nie tylko dolot, cały układ dolotowy do czystości. Ale po co go doprowadzać? Co jest powodem? No więc bezpośredni wtrysk daje efekt uboczny w postaci zanagażenia układu dolotowego. Pogarszają się przepływy, auto traci moc, po prostu jest gorzej. I tu przychodzi z pomocą taka maszyna, która może przeprowadzić proces orzeszkowania. Przy pomocy tego wcześniej wspomnianego granulatu dokonuje się oczyszczenia tego układu. I jest taki jeden silnik, który słynie ze spektakularnego odkładania nagaru w dolocie. To jest silnik z grupy WAGA 1.5 TSI. I dziś taki samochód przyjeżdża do mnie na hamownię. Tłumaczyłem klientowi, że warto, zanim zrobimy soft, zajrzeć do układu dolotowego. No klient tutaj zwrócił uwagę, że przebieg jest nieduży, że jest właścicielem auta od nowości. No i on jest zdania, że tam wszystko jest na pewno dobrze. No ale praktyka pokazała, to nie jest żadną tajemną wiedzą, że nawet całkiem niewielki przebieg rzędu 70 czy nawet 100 tysięcy już potrafi całkiem ten układ dolotowy w takim 1.5 TSI zapchać. Z tego co wiem, to tutaj właśnie będziemy mieli do czynienia z takim przypadkiem, w którym ten układ dolotowy, ten przebieg nie jest taki duży. Nie będę teraz mówił z głowy, bo nie pamiętam. Zaraz zajrzymy do tego samochodu, bo ono będzie na nas czekać, jak dojadę na miejsce. Niemniej jednak dziś przeprowadzimy orzeszkowanie. Mamy hamownię, możemy się tym pobawić i z przyjemnością dokonamy trzech pomiarów.
Pomiar numer 1. Stan zastany. Auto bez softu, znaczy inaczej, auto z seryjnym softem z przebiegiem jakimś tam, czyli już w jakimś stopniu zanagażony w układzie dolotowym. Zmierzymy, ile takie auto ma mocy, porównamy to do tego, co deklarował producent i prawdopodobnie wyjdzie nam poniżej tej deklarowanej przez producenta wartość. Następnie układ dolotowy zostanie rozebrany do czyszczenia, oczyszczony przy pomocy orzeszkowania, złożony z powrotem i ponownie wjedziemy na hamownię zobaczyć, ile dało samo orzeszkowanie, bo często można było słyszeć, przynajmniej do mnie docierały takie historie, że już samo orzeszkowanie spowodowało przyrost kilkudziesięciu koni mechanicznych i to jest porównywalne do zrobienia softu, no bo w momencie, kiedy jeździmy autem, które zamiast 150 ma 120 i dokonamy takiego czyszczenia i nam przywróci to moc seryjną, no to faktycznie można wsiąść w auto i pomyśleć, że o kurde, jakbym zrobił chiptuning, a tu jeszcze nic nie zostało zmienione softowo. No i jak się już pewnie domyślacie, trzeci krok będzie zagranie softu do tego 1.5 TSI i ponowne zmierzenie go na hamowni, gdzie na koniec dokonamy porównania tego, z czym auto przyjechało do nas na dzień dobry versus co było na koniec po czyszczeniu dolotu oraz zagraniu softu. Myślę, że to będzie przepaść, dlatego tak bardzo cieszę się na ten temat. Jedziemy na byków, dokonać pomiarów, dokonać czyszczenia i zobaczymy, jakie będą wnioski na koniec dnia. A wspomogę się jeszcze tak, skorzystam z takiej wiedzy internetowej. Co daje orzeszkowanie? Poprawa osiągów i mocy. Usunięcie nagaru przywraca pełną drożność kanału, co usprawnia przepływ powietrza i poprawia reakcję silnika na dodanie gazu. No świetna sprawa. Zmniejszenie zużycia paliwa. To też myślę, że właściciele takich samochodów będą skakać z radości. Czysty układ dolotowy wpływa na bardziej efektywne spalanie, co prowadzi do niższych rachunków za paliwo. No logiczne. Dłuższa żywotność silnika. Regularna konserwacja zapobiega uszkodzeniom i awariom, a tym samym przedłuża żywotność silnika. Pewnie też tak jest. Lepsza kultura pracy, zgadza się. Idealne rozwiązanie dla silników TSI, FSI, GDI, słowem tych, które są wyposażone w bezpośredni wtrysk paliwa. A to swoją drogą można dodać, że jak mamy bezpośredni wtrysk, ale dołożyliśmy instalację gazową, to takiego problemu też raczej mieć nie będziemy. Po oczyszczeniu z nagaru, zainstalowaniu instalacji LPG, <laughs> byśmy mieli pewnie ten dolot czysty, ze względu na to, że wtrysk gazowy byłby zamontowany w dolocie. Tyle tytułem wiedzy internetowej, jedziemy na warsztat. Dzień dobry Wojtku, właścicielu Passata. Cześć.
Cześć Karol.
Możesz nam w dwóch słowach powiedzieć coś o tym samochodzie, dlatego że jesteś jego właścicielem od nowości.
Nowości, no zgadza się. Karol, To auto mam od samego początku, to było moje auto służbowe, którym jeździłem 4 lata. I tylko ja nim jeździłem od początku. No, serwisowane standardowo w ASO Volkswagena, oleje, filtry, świece, zgodnie z książką.
Zgodnie z książką.
Dodatkowo ja co pół interwału wymieniałem w nim olej, żeby to nie była wymiana oleju co 30, tylko żeby była co 15, więc co drugą zgadza się.
No to wzorowy właściciel nowego auta.
Także miał wymieniany co 15 tysięcy olej. Natomiast jednej rzeczy mi w nim brakowało, troszeczkę mocy, ponieważ to jest Passat 1.5 TSI, więc fabrycznie 150 koni.
Ale co, od początku ci brakowało, czy?
Karol, wiesz, czym ja wcześniej jeździłem?
No mocnym autem.
No BM-ką tam dużo mocniejszą, więc mi brakowało.
<laughs> 3-litrowym turbodieslem.
Tak.
No ale dobra, to inaczej. A zaobserwowałeś jakieś spadki mocy na przełomie ile lat jeździsz tym samochodem?
4 lata i po 4 latach wykupiłem to auto.
Aha.
Co do takiego konkretnego spadku mocy, to nie, ja nic specjalnie nie czułem, no bo jak jeździsz codziennie autem, to jak ci z tych, nie wiem, fabrycznych 150 koni kilka koni ubędzie, to tego tak nie czujesz. Natomiast to, co ja zaobserwowałem przez ostatnie pół roku, może rok, to czasami praca tego silnika nie była taka idealna, tak jakby wypadał jakiś zapłon.
Coś robiłeś w tym kierunku?
W tym kierunku myślałem, że to była kwestia świec. Te świece były wymienione 5000 km temu i nic kompletnie nie dało.
Aha. Okej.
Lałem lepsze paliwa, lałem płukanki, takie dodatki do benzyny, że może tam coś podczyścić. No natomiast to mi tak wygląda, że może coś być z tymi słynnymi dolotami w TSI. No i dlatego przyjechałem dzisiaj do Ciebie na czyszczenie tych dolotów.
Rewelacja. Może jeszcze dodajmy, jaki jest przebieg?
Przebieg tego auta w tej chwili jest 120 tysięcy kilometrów.
Idealnie. No to ja słyszałem, że to jest najlepszy moment na to, żeby zrobić takie orzeszkowanie. Ale sztos. No dobra, to co? Wojtku, przejmuję od Ciebie wóz. Widzimy się wieczorkiem prawdopodobnie i zobaczymy, ile wyszło. Ustaliliśmy, że co? Czyścimy i robimy softa.
Czyścimy i robimy softa.
Super. To bardzo Ci dziękuję za zaufanie i do zobaczenia wieczorkiem. Sami słyszeliście, niecałe 120 tysięcy kilometrów. Na potwierdzenie pokażę. 118 400. A przy okazji, jak jesteśmy na hamowni, no to chciałbym zwrócić Waszą uwagę, że tutaj też są drobne postępy. Działam wielozadaniowo jednocześnie, dlatego postępy są powolne. Kto ogląda uważnie, ten pamięta, że tu na tej ścianie było bardzo dużo niepotrzebnych kabelków, jakichś instalacji. W ogóle w sumie to ogólnie tutaj tego było bardzo dużo. Były stare lampy, które zostały wywalone. No już zakupiłem nową infrastrukturę elektryczną, ale nie została jeszcze zamontowana. Za to udało się zamontować coś, z czego jestem dumny, bo dzisiaj będą pierwsze testy tego i powinno być zupełnie inaczej. Wentylatory wywiewne po obu stronach od firmy Convector, tej samej firmy, która wykonała nam główny wentylator nawiewny.
Od tej pory, to dobra, powiem, co się zmienia. Od tej pory jeździmy na zamkniętych drzwiach, dzięki czemu na zewnątrz będzie sporo ciszej. Druga sprawa, wentylator wcześniej czerpał powietrze z hali obok. Dzisiaj drzwi będą mogły być zamknięte, gdyż udało się zrobić nawiew świeżego powietrza. No, tu jeszcze widać, że to jest świeża robota, to jest niewykończone, ale stąd będziemy czerpać świeże powietrze z zewnątrz, które będzie trafiać tu do wentylatora i będzie uciekać, ale mam brudny paluch, i będzie uciekać wentylatorami wywiewnymi. Czyli mamy świeże powietrze, nie hałasujemy Tomkowi i nie hałasujemy ogólnie całemu sąsiedztwu. Mega. Testujemy. Zatem przechodzimy do wyczytywania i tu ciekawa sytuacja, dlatego że okazuje się, że tak, skrzynię mamy DQ200 Gen 2 i on się czyta po OBD, całe szczęście, a komputer niestety będzie w benchu, także to sobie czytam, czyta sobie. No, nawet wyczytał w tym momencie. Git. Także plik skrzyni mamy wyczytany, bo klient chciałby też zrobić skrzynię, a silnik trzeba będzie zrobić w benchu. Tu jest sterownik, zaraz się do niego dobierzemy. Tu również ciekawa sytuacja, dlatego że do wyboru mamy protokół OBD oraz bench. No i po wybraniu OBD, po pierwszej próbie połączenia się ze sterownikiem wyskoczył taki komunikat. O! Wyskoczył taki komunikat, że niestety, ale nie da rady tego wyczytać wirtualnie i musimy skorzystać z opcji w benchu. Tutaj sterownik już mamy przygotowany. Cofamy się zatem do bencha, wchodzimy w instrukcję, dowiedzieć się, jak mamy podłączyć kabelki. Tak wygląda schemat. Sterownik wygląda identycznie. Mamy schemat, jak się podłączyć z kablami, jakie kolorki. Bierzemy się do roboty. Podłączone wszystko zgodnie ze schematem. 5 kabli, tylko zidentyfikujmy teraz pacjenta po benchu. Moi drodzy, meandry tuningu. Dobra, Krzysztof mi wytłumaczył, co robiłem nie do końca dobrze, aczkolwiek nie było też tak najgorzej. Byłem w tej 150, a to się okazało, że to jest ta 150 i tutaj wchodząc już w bencha i w identyfikację, niestety tu już coś się zaczyna dziać, czyli jest prawidłowo, ale wyskakuje, że jest ten sterownik chroniony, także nic tutaj nie zrobimy. Kiedy przechodzimy do wyczytywania, niestety, ale on się tu nam nie wyczyta. Wyskoczy nam informacja o tym, że jest ochrona.
O właśnie. I to jest ten przykład samochodu, który no nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć, że czy zrobimy, czy nie zrobimy. Trzeba przyjechać, czasem ściągnąć sterownik, podłączyć go do laptopa i dopiero na tym etapie się dowiemy, że jeszcze się nie robi. Kwestia czasu pewnie, ale no niestety Passat wyjedzie tylko z poprawioną skrzynią, a soft nie ulegnie zmianie. Szkoda, co nie zmienia faktu, że i tak przetestujemy orzeszkowanie. No niestety, moi drodzy, sterownik wylądował z powrotem na swoim miejscu. Zatem przechodzimy do orzeszkowania. Zobaczymy, co samo orzeszkowanie pomoże. Całe szczęście robi się chociaż skrzynia. Kiwi powiedział, że to odmieni ten samochód nie do poznania. Jest nadzieja, że właściciel będzie zadowolony. Fajnie, nie redukuje, także nie będzie problemu ze skrzynią. Schodzimy na 1200 obrotów. Gaz do dechy. Pierwszy przejazd robimy z hamulcem, takim bardzo delikatnym, drugi zrobimy w inercji. W ogóle zaobserwowałem, że ta hamownia bardzo dobrze się spisuje w inercji. Tutaj zazwyczaj nie ma problemu z tym, żeby mierzyć auto bez hamulca i wychodzą bardzo ładne kreski. Dajemy stop. Ha! Ładnie wypluł. Wypluł koń w koń. O kurde. I niut w niut. 149 koni i 253 niuta, czyli o jednego konia mniej, no ale 3 niuty powyżej. Dobra, pojedziemy bez hamulca, drugi przejazd. To już są pierwsze symptomy tego, że jest inaczej jak zazwyczaj. Przecież grupa waga wypluwa wyniki z bonusem, a tutaj tego bonusa nie ma. Brakuje konia wręcz. 1200. Jedziemy. Widać, że szybciej od razu. Było mu lżej. Ale mega, że mam zamknięte drzwi, nie przejmuję się tym, że komuś przeszkadzam. Super. Nawet nie wiecie, jaka to jest ulga. Gdzieś tam z tyłu głowy zawsze było, że chłopaki tu pracują w hałasie, sąsiad może coś robić na ogrodzie, bo obok jest ogródek. A teraz nikomu nie przeszkadzam. Super sprawa, czyste sumienie. Dobra, stop. Co powiedziała hamownia? No pięknie. Kurde, drugi przejazd jest książkowy. Dobra, będziemy brać drugi pod uwagę. 150 koni, czyli koń w koń, co deklaruje producent, oraz 251 Nm, czyli niut w niut tak naprawdę, co deklaruje producent. No i tym bardziej jestem ciekawy, co powie nam zajrzenie do dolotu. Tyle tytułem pomiarów referencyjnych. Zjeżdżamy z hamowni i jedziemy orzeszkować. Cześć Tomku!
Siemanko.
Co cię tu sprowadza? Co będziemy robić przy tym pięknym Passacie?
Chyba bolączka tych silników TSI, czyli zapchany układ dolotowy sadzą. Będziemy ściągali kolektor i orzeszkowali dolot.
Ten się nawet wybronił, o dziwo. 150 koni, 250 N, tak jak deklaruje producent. No taka seria, nawet bardzo zdrowa. Chociaż, jak wiadomo, grupa waga bardzo często ma jakiś bonus od producenta, więc może chociaż ten bonus...
To mu zabrakło.
Tak, może ten bonus uda się odzyskać. Na czym to będzie polegało? Możesz tak w dwóch słowach opowiedzieć?
Ściągamy kolektor ssący. Kolektor ssący idzie do czyszczenia z nagaru i orzeszkujemy kanały dolotowe w głowicy.
Okej.
Czyli łupinami orzecha będziemy tą sadzę ściągać.
Jaka to jest mniej więcej cena takiej usługi? Bo to domyślam się, że pewnie zależy od silnika, ale no w tym przypadku.
Zależy od silnika, od samochodu. Robocizna to jest około 1200 zł, powiedzmy, tak, i plus koszta części, czyli uszczelki kolektora tutaj w tym przypadku.
Okej. Mhm.
I chyba tutaj tylko uszczelki kolektora, ewentualnie tu przepustnicę, ale to jak ściągniemy, to będzie wiadomo.
Czas operacyjny?
Jeden dzień.
Czyli oddajemy jednego dnia, odbieramy drugiego.
No, na następny dzień.
Albo po południu.
No, raczej na następny dzień, bo to kwestia jak rozbierzemy, jak bardzo jest zabrudzony ten dolot, bo to orzeszkowanie samo to jest jedno, ale czyszczenie kolektora jest bardzo czasochłonne, bo często samo mycie w myjce dużo nie daje, tylko trzeba najpierw wyskrobać go dobrze, też żeby go nie uszkodzić i dopiero myć ciśnieniowo, więc chwilę to schodzi jednak.
Mhm. Okej. Mhm. Widzimy się następnego dnia. Kolektor, zresztą nie tylko, układ dolotowy został rozebrany. Opowiadaj.
Ściągnięty. No i co, no mamy tutaj dosyć ładny przypadek, bo dosyć czysto tu jest.
Czyli niekorzystnie dla materiału. Teraz widać.
No jest trochę nagaru na zaworach,
Mhm.
ale ogólnie tragedii nie ma.
Czyli to nie jest najlepszy przykład dla takiego tematu nagraniowego.
No nie jest najlepsze. <laughs>
<laughs> No dobra, ale mamy 1.5 TSI, które są często podejrzewane o takie zjawiska.
Widzieliśmy dużo gorsze.
Spróbowaliśmy, tak?
No tu na pewno, wiesz, to czyszczenie pomoże, tak? Na pewno nie zaszkodzi.
Mhm.
Więc na pewno będzie jakaś poprawa.
No nie no, zmierzymy to nawet.
Aczkolwiek zmierzymy i zobaczymy. Na pewno silnik będzie trochę lepiej oddychał.
A pokaż ten kolektor.
Tutaj.
Może też tą latareczkę. A nie, dobrze widać. No to on po prostu jest tylko jakiś taki utłuszczony.
Tu może przez tą rurę będziesz lepiej widział.
Ale czysty.
No.
Na szczęście nigdzie nie widzę takich, wiesz, fałd nagaru, które czasem można zobaczyć na jakichś takich materiałach wideo z internetu.
Te 1.5 TSI już są takimi dobrymi konstrukcjami.
Aha.
Bardziej te 1.4 czy 2.0 TFSI się zapychają.
Okej.
Ewentualnie te większe V-ki, tak? Te 3.0 i tak dalej.
No to polujemy w takim razie na takie auto. Chcemy pokazać.
1.5, no ten samochód też ma niski przebieg, więc tutaj też się nie spodziewałem, że tu będzie, wiesz, zawalone tak, że nie będzie prześwitu.
No ale 120 tysięcy to też nie jest tak mało.
No też nie jest tak mało, no ale jednak jeszcze jest
A w ogóle pokaż, jak wygląda maszyna do orzeszkowania, bo to jest fascynujące.
To daj mi chwilę, złożę, bo <laughs> jest porozbierana cała.
Dobra.
Wygląda jak zwykły odkurzacz, dosłownie, tylko że ma zbiornik z orzechami tutaj, z tymi łupinami orzecha właściwie.
Mhm. Mhm. Okej.
A tak to co, rura zasysająca, a tędy idą te łupiny. Tak, pod ciśnieniem powietrza.
Łupiny, okej.
Przepychasz sobie to przez tą rurkę i czyścisz, wiesz, czyścisz cały tutaj kanał.
A, okej. Czyli to się od razu tak jakby odbija od zaworu i wraca do odkurzacza.
Dokładnie tak, tylko ważne pamiętać, żeby zawory były zamknięte, bo na otwartych zaworach sobie można szkód dosyć sporych narobić.
Zawór zamknąć. No, no, no. Czyli trzeba po prostu od czasu do czasu cyknąć stacyjką, bo nie wszystkie są chyba cały czas zamknięte, co?
Wiesz co, nie cyknąć stacyjką, po prostu zawał łapiemy i przekręcamy sobie wałem i zamykamy zawory na danym cylindrze, na którym czyścimy.
Okej. Okej, okej.
Więc zamykamy zawory, jak są szczelne.
Wtedy to jest precyzyjnie i masz pewność, że jest zamknięte.
Tak, bo stacyjką to możesz sobie cykać, wiesz, i będziesz...
I nie trafić idealnie.
No właśnie.
Okej, no dobra, no to co? Czekam, aż złożycie to do kupy, czyste.
Tu masz jeszcze zestaw adapterów, są podróżne, wiesz.
Aha. Już myślałem, że jakieś poliuretany.
<laughs> Tak, do S3.
Czekam, aż złożycie to czyste do kupy, wjedziemy na hamownię, zobaczymy, czy usunięcie no, takiego nalotu, bo chyba nic więcej o tym nie można powiedzieć jak nalot, wpłynęło jakkolwiek na moc.
Tak.
No i tyle dobrze, że skrzynia się robi, także Wojtek dzisiaj wyjedzie autem z poprawionym softem skrzyni.
Zadowolony.
Tak jest. Mam nadzieję, że zadowolony. Pokaż, jak wygląda czyszczenie, jakaś przebitka będzie. A no, są drobinki. No i jest o wiele czyściej. Wow, no tu widać całe zawory. Nie są zanagażone. Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Żeby nie było lipy.
Poka.
Jest czyściutki.
Dobrze. Bardzo ładnie. Idealnie. Rewelacja. Składamy.
Składamy.
Tam też jest czysto? Czekaj, tu, tu, tu. No jest ładnie. Bardzo. Pokaż pozostałe, żeby nie było lipy. Mhm. Mhm. Git. Jest akcept. Ładnie. Będzie pan zadowolony. Aktualizacja. Wóz złożony.
Nawet wygląda tak samo jak wcześniej.
Ta jest.
Wszystko, nic nie zostało.
Skasujemy błędy, bo były tu jakieś rzeczy poodpinane. I wjeżdżamy na hamownię.
Tak. Zobaczymy, ile się poprawiło po takim czyszczeniu.
Kurczę, powiem ci, że pacjent był dosyć czysty, więc obawiam się, że może nie być różnic.
No ale widziałeś po czyszczeniu różnicę, jak te na tych zaworach było bardzo dużo nagaru.
Tak, widziałem. No jest duża różnica. Tak.
Więc miejmy nadzieję, że może coś jednak
No oby te 10 koni chociaż doszło, ten bonus od fabryki.
od nas.
Tak. Czas na hamownię. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Możesz troszkę w tą. Prosto. Jeszcze.
Stop. Idealnie. No dobrze, wóz mamy upięty ponownie na hamowni po oczyszczeniu układu dolotowego, ale zostało nam jeszcze zrobienie skrzyni. I w tym celu wchodzimy sobie na maila. Tutaj Kiwi nam przygotował plik. Proszę bardzo. Volkswagen Passat 1.5 TSI. Pobieramy go. Tuned file from Kiwi Racing Factory. Ciach. Jest. No i co? Czekamy. W tym czasie, jak zagrywa się skrzynia, powiem, że wentylatory połączone z zamykaniem drzwi, no nie odkrywam Ameryki, zrobiły ogromną robotę. Chłopaki pracowali na zewnątrz, tuż pod drzwiami, mieli jakieś takie auto, które nie mogło wjechać na podnośnik do środka. I po przejeździe bardzo głośnego Forda Mustanga 5.0 V8, wydech na przelocie, wychodzę do nich zapytać i jak jest do zaakceptowania. Oni, jechałeś na hamowni? Mówię, no, wow, nie zwróciliśmy nawet uwagi, czyli jest petarda. A druga sprawa, poza tym, że jest ciszej na zewnątrz, no to coś, z czego jestem bardzo zadowolony, dolot świeżego, zimnego powietrza z zewnątrz i pomimo tego, że zamykam pomieszczenie, to ono po pierwsze panuje podciśnienie, to jest fajna sprawa, to oznacza, że ten wentylator i ten wentylator sumarycznie wyciągają więcej powietrza, jak ten tłoczy przez te otwory w ścianie. Co za tym idzie, powstaje taki wymuszony przepływ powietrza z tego wentylatora do tych dwóch pozostałych. A druga sprawa, nie grzeje się, nie jest tu ciepło. Całe szczęście, trochę się tego bałem, że te dwa małe otwory to będzie trochę za mało, ale ewidentnie w pomieszczeniu się nie nagrzewa. Zresztą teraz nadchodzi jesień i zima, to w ogóle ten problem nie będzie miał miejsca, ale na przykład w lecie, a to pomieszczenie jest zaizolowane, też fajnie, dlatego że te upały tutaj nie będą aż tak docierać. Także fajny upgrade tego pomieszczenia. W następnej kolejności będzie wygłuszenie tutaj zrobione na suficie, nad oświetleniem. Na razie tylko na suficie. I mam taki pomysł, chciałbym nagrać odcinek, w którym pokażę z decybelomierzem, jak bardzo się to zmieniło. Czyli nagram przy otwartych drzwiach jeszcze bez tego wygłuszenia. Potem zamkniemy drzwi, ale jeszcze bez tego wygłuszenia u góry i zobaczymy, ile dało samo zamknięcie drzwi, a na sam koniec dołożymy jeszcze wygłuszenie, takie górne jak na parkingach w centrach handlowych i summa summarum zobaczymy, ile udało się zbić hałas dla otoczenia. A tymczasem autotuner już zaprogramował 70% sterownika skrzyni. No, jest git. Dziękujemy bardzo. Skrzynka zagrana. Odmuliliśmy skrzynię. Jedziemy zobaczyć, czy czyszczenie dolotów czymś pomogło. Najważniejsze pytanie, czy wóz jeszcze odpala?
Git. Skrzynia wrzuciła bieg. Git. Skrzynka działa, dobra. Zapinamy pasy, żeby nie hałasować. Włączamy wentylator, żeby nam się tutaj nie zgrzał wóz. Mamy wrzuconą trójkę, tryb manualny skrzyni. Schodzimy na 1200 obrotów. Jedziemy. Gaz do dechy. Szybko wrzucił bieg. Wow, ale przyrost. 171 koni. Co ty gadasz? Ale sztos. I 277 newta. Mega. Jedziemy. Powtórzył. 172 konie. Ale jaja. Znaczy no wentylator chodził na maksa, jechaliśmy, więc był przepływ powietrza, więc była okazja, żeby go wychładzać. Ty, no dobra, porównujemy. Klikamy 2, nakładamy na siebie. Moi drodzy, no zaskakujące wnioski, znaczy zaskakujące. Powiem wam, że ten dolot nie wyglądał najgorzej. Patrzcie. Panie operatorze, niech pan zrobi zoom tutaj, w okolice tych dwóch wartości. 172 konie po czyszczeniu versus 150 koni przed czyszczeniem. I moim zdaniem to jest ten bonus, który prawdopodobnie był tu od początku, ale po prostu przez ten zabrudzony dolot uciekł. Moim zdaniem warto. Zastanawiam się tylko jedno, dlaczego tutaj nam się zmienił bieg wcześniej. No ale no to już na to nic nie poradzimy. Po prostu skrzynia stwierdza, że chce wrzucić bieg w tym momencie i no i tak jest. Zaskakujące wyniki. Ja myślałem, że to jak dojdzie 5 koni, to będzie dobrze, a tutaj nam doszło 12 koni i 22 newta. 22 konie, przepraszam, dobrze mówisz. 22 konie i 22 newty. No i po całej długości jest lepiej. Czas przejść do zakończenia, zaprosić właściciela i zapytać go o zdanie, czy się cieszy po prostu. A druga sprawa, że jak już właściciel odbierze samochód, no to będzie miał okazję i sposobność ocenić, jak wpłynął soft skrzyni na wrażenie z jazdy.
Koni robi przy 3000, poniżej 3000 obrotów, a aż się rozstrzela w okolicach 20 koni przy tych wysokich wartościach, gdzie dobrze go kręcisz. Nagrywasz mnie, tak?
Dokładnie, nie inaczej, nie inaczej. Nagrywam analizę właściciela. Właścicielu, jak tam?
Tak, no, ja jestem zszokowany, bo tak jak dzwoniłeś do mnie, że nie możemy zchipować tego silnika.
Wrażenia z wykresu chociaż. No ja byłem smutny.
No, Krótko, ja wiedziałem, że coś będzie lepiej od samego orzeszkowania, natomiast moje oczekiwania było, że będzie lepiej o 5 koni. Tyle.
Ja powiem więcej, ja jak zobaczyłem stan Twojego układu dolotowego, to było kolejne rozczarowanie. Mówię, no nie, no ten materiał idzie źle. Za czysty jest ten dolot, żeby tu jakieś przyrosty były. A jednak okazuje się, że nagar, który się zebrał na talerzykach i trzonkach zaworów, był na tyle wpływający na pracę tego silnika, że proszę bardzo,
Tak. Zaburzał przepływ bezpośrednio.
to wygląda, jakbyśmy zrobili soft silnikowy, a my tutaj nic nie zmienialiśmy, jeżeli chodzi o...
Tak. Tak. Taki delikatny, powiedzmy bezpieczny jak dla klienta, nie?
Tak, no ty, policzmy. 23 konie więcej oraz 20 newtów więcej.
Tak jest.
No, wow.
Tak jest. Będzie fajnie. I to, kurczę, i to wiesz, w tym zakresie tak jak jeździsz, jak zaczynasz przyspieszać, on ci zrzuca bieg na 3000 obrotów i leci, już masz więcej,
A zobacz tu. Tu miałeś zafalowanie mocy, tu ci spadało na 140 koni, a masz tych koni 173, 30 koni więcej masz w tym miejscu.
a on tutaj jeszcze ciągnie. Dokładnie.
Nie ma tego dołka, w ogóle się poprawiło jakby, no ładniejszy jest ten wykres. Tutaj oczywiście wykres jest trochę krótszy, to z powodu nowego softu skrzyni, który po prostu shift pointy uległy zmianie. O, to teraz brzmi lepiej.
To jest automat. Jeżdżę tak, jak on sobie sam zmienia biegi, nigdy nie dochodzi mi do takich wielgaśnych wartości. Dla mnie to jest bardzo dobrze.
Ciekawy jestem tego, czy teraz jak wsiądziesz w ten samochód i się przejedziesz, czy dostrzeżesz różnicę, bo prawdopodobnie to jest właśnie ta różnica, że przez tych kilka lat, co jeździłeś, to auto powoli, powoli słabo, a ty tego nie byłeś w stanie wyhaczyć, bo to był powolny proces.
Powoli, tak. Dokładnie.
A dziś dokonaliśmy resetu do ustawień fabrycznych i mamy plus 20 kilka koni więcej.
Super. Bardzo Ci dziękuję, Karol.
Zadowolony? Super.
Bardzo jestem zadowolony.
Piąteczka. Żegnamy się z widzami. Temat orzeszkowania jednak zakończony sukcesem. Cieszę się strasznie.